Witajcie kochani, po tej stronie Kinga. Tym razem przychodzę do Was z albumem. Dosyć, dosyć sporym albumem, powiem Wam szczerze. Znaczy dosyć takim pracochłonnym. Moim zamysłem było zrobienie albumu typowo na płótnie. Ponieważ mąż poprosił mnie, idziemy na wesele i on po prostu sobie tak wymyślił, że to jednak będzie album na to wesele. To jest wesele jego brata i on mówi, że to ma być taki album z prawdziwego zdarzenia, taki na lata, lata, lata i taki mój. <laughs> No więc mówię, zanim zacznę robić taki duży projekt jak album ślubny, mówię, muszę sobie przetestować i bindowanie, i w ogóle i całą tą okładkę na płótnie testowo. Ale jak już powstała cała baza, no to już musiała powstać reszta. Do zrobienia tego albumu wykorzystałam kolekcję papierów z AB Studio. Akurat ten obrazek jest z innej kolekcji, bo kiedyś dokupiłam po prostu jedną kartę z kolekcji, nawet nie wiem jak ta się nazywa, a całą kolekcję miałam, <clears throat> już Wam powiem, to miałam całą kolekcję. To miałam całą, a ten jeden obrazek, ta jedna karta i ta z drugiej strony pudełeczka to jest po prostu z innej kolekcji. Co ja tu mogę powiedzieć? Tą kolekcję mam od kwietnia zeszłego roku, także ona no, troszeczkę poleżała. Bardzo mi się podobają te papiery, one są po prostu rewelacyjne, one są czarujące, ale nie są takie proste do wypracowania. Są bardziej mediowe i większość prac, które gdzieś tam oglądałam z tymi papierami, jest mediowa. A ja sobie po prostu zrobiłam album i zaraz zobaczycie, jak to wyszło, ponieważ nie nałożyłam tak tego wszystkiego razem, jak widzę na większości prac z tymi papierami, ale zaraz Wam pokażę. To, co widzicie, to jest pudełko. To jest pudełko albumu. Ono wygląda w ten sposób. Tu jest tak. No przeurocze są te dziewczynki, no ale zobaczcie sami. No po prostu są piękne. Dziewczynki są piękne i to jest takie pudło, dlatego że też album jest duży. I album wygląda w ten sposób. Ja nawet nie pamiętam jego wymiarów. Poczekajcie chwilę, gdzieś tu posypały się linijki. On ma, to będzie 20 na 20. Tak? Tak, 20 na 20. Powiem Wam, że dawno nie robiłam takich wymiarów. Ostatnio króluję w tych 16 na 16, generalnie w tych mniejszych. Tym razem spróbowałam zrobić po prostu większy. Zrobiłam sobie bazę. Teraz zobaczcie. Bazę zrobiłam, owinęłam ją płótnem.
Wyprofilowałam sobie tutaj te zagięcia. I tutaj Wam powiem, że nieraz na filmach już ostatnie czasy widzę, takie cuda się u ludzi dzieją. Zobaczcie, to wygląda w ten sposób. I tak ma wyglądać. To ma być taki rowek. Ja tu czasami widzę takie wzgórza i doliny i fale. Przyglądajcie się, naprawdę się przyglądajcie tym albumom i zauważycie, że tu grzbiety u wielu osób wymagają jeszcze ćwiczeń i poprawek. Ale to jest taka mała, mała dygresja, taka moja mała myśl. Więc album prezentuje się w ten sposób, jest cały owinięty płótnem. Z tej strony nie dawałam żadnego papieru, dlatego że chcę mieć to płótno. Ja po prostu chcę tutaj mieć to płótno, nie chcę mieć tutaj żadnego papieru. Płótno jest po prostu cudowne w dotyku i tak ma być po prostu. Tutaj mamy rameczkę. Rameczka jest również owinięta płótnem, obrazek, 2 czy 3 elementy trochę podniesione, tak jak tutaj napis, takie wrażenie 3D zrobione. Karty. Karty są z berematy z mojej. Ja robię strójki, tak robię od samego początku, to mi się sprawdza i tutaj nie zamierzam niczego zmieniać. Nie robiłam typowych stron na papierze, tylko po prostu taka była moja myśl, żeby te strony również były zrobione z berematy. I one wyglądają w ten sposób. Bindowanie jest tutaj na tym półokrągłym takim... Jak to bindowanie? Teraz mi z głowy, wiecie co? Z głowy mi wypadło. Nazwa. Dobra. Doskonale wiecie, o co chodzi. I całość była wklejana. Te strony były właśnie wklejane też na płótno. W ten sposób. Widzicie? Tu wszędzie płótno. Obejmuje to stronę, wyprofilowany taki kilkumilimetrowy nóżka i to powoduje, że on się otwiera całkowicie na płasko. Tak? Czyli taki efekt osiągnęłam, jaki chcę osiągnąć, jaki osiągałam w poprzednich albumach, że mogę otworzyć do pełnego rozwarcia album i tam się nic nie dzieje. I zaraz Wam pokażę, co tutaj mamy w środku. Tu jeszcze jakaś kartka mi się zapodziała, bo jeszcze dorabiałam maty i tagi. I tak, jak on wygląda w środku? W środku prezentuje się w ten sposób. Tylko pojedyncze ozdoby z kolekcji. Papier lustrzany tutaj. I na każdej stronie znajduje się półperełka, dosyć duża. Ja nie jestem za tymi półperełkami, ale one znajdują się tutaj tylko i wyłącznie z jednego powodu. Na chwilę obecną już moim przemyśleniem jest, że ten rodzaj albumu wymaga przekładki, jakiejś kalki, jakiejś bibułki i ja będę nad tym pracować, ponieważ ja będę szukać takiej wyjątkowej. Nie wiecie, nie chcę mieć takiej kalki zwykłej, szarej. Chcę, żeby to było ładnie. Bardzo ładnie to widać u Rosjanek, które robią tego typu albumy, chociaż one to mają, wiecie, mistrzostwo świata, bo tam są albumy w ogóle szyte. To już tam w ogóle abstrahując od tego. Z tym, że jeżeli one robią tak potężne, potężne albumy, potężne, bo strona na trójce to jest, wiecie, to jest ciężka strona, konkretna. Więc one przekładają sobie właśnie tymi kalkami, takimi bibułkami i bardzo pięknie prezentuje się u nich folia transparentna, tutaj wklejona, która jak gdyby tworzy całość z tą stroną. Poszukajcie kiedyś. Trudno mi jest wskazać kogoś, ponieważ ja mam zasubskrybowane, ale gdybym sama miała znaleźć, to wam powiem, że nie znajdę, bo one mają wpisane cyrylicą swoje nazwy, także przepraszam, nie podam. Jak ktoś wstawia, któraś wstawia, to mi po prostu ze subskrypcji wyskakują albumy. Dobra, bo się rozgadałam. Więc tak, tutaj mamy miejsce na zdjęcia. Album jest na zdjęcia 10 na 15. I to, że on powstał, to ja mówię, to jest efekt uboczny tego, że zrobiłam sobie bazę, która szkoda by mi było, żeby leżała. Tu następne zdjęcia. 10 na 15. Otwierane w ten sposób. Ta strona zrobiona jest tuszami z Actiona. To ja sobie sama zrobiłam, ponieważ te kolekcje, jakby się im przyjrzycie, to one tak naprawdę mają bardzo mało tej takiej bazy. Tu jest jedna strona, tu jest druga, tu jest trzecia. No i ten jeszcze, ale generalnie większość to jest właśnie tagi, tu są na 4, tu są dziewczynki, tu są dziewczynki, tu jest karta na 4 dzielona, także z jednej kolekcji jest bardzo mało tych stron takich bazowych, więc ja sobie dorabiałam sama tuszami z Actiona. Więc tak wygląda pierwsza strona, zamykana jest na magnesik. Kolejna strona to jest wodospad, też z tymi moimi stronami zrobionymi, tutaj tuszami. Wodospad. Jeden z elementów, który ostatnio lubię, ponieważ tak jak lubię u siebie w albumach mieć na tej pierwszej stronie taką książeczkę, na której wchodzi 10 czy 12 zdjęć, tak samo jeżeli chodzi o wodospad, bardzo dużo zdjęć wchodzi po prostu na stronę. Więc jak gdyby jest to taki element ostatnio u mnie, pewnie za chwilę będzie jakiś inny, który będzie mieścił dużo zdjęć, ale na chwilę obecną jest to wodospad. A ja miałam mówić o półperełkach. Teraz właśnie mi się chyba wydaje, że zaczęłam coś mówić i mi myśl uciekła. Że półperełki u mnie robią w tym momencie jako taki odbojnik. O, wiecie o co chodzi. O, nie wiem, tu, o, tu będzie widać, że strony po prostu są oddzielone tą półperełką. Te półperełki, one nie są przyklejone na klej, je można spokojnie ściągnąć. One tu po prostu mają taką na ten moment formę zabezpieczającą, żeby strony się o siebie gdzieś tam nie ocierały. I to będzie do czasu, dopóki nie wymyślę, czy tutaj coś ładnie albo wkleić, albo po prostu przyłożyć, ale to mówię, to jest na za jakiś czas. No bo to jest taki pierwszy album. Tutaj mamy książeczkę, taką matę na zdjęcia. I to jest tak. Tu mamy jak gdyby lustrzane odbicie poprzedniej strony, czyli też mamy belly band, mamy maty na zdjęcia, mamy tutaj książeczkę w ten sposób. I jeżeli chodzi o wodospad, to jeszcze Wam tylko powiem, że ja wodospad robię troszeczkę powiększony, w sensie takim, że ja nie robię wymiaru 10 na 15 na zdjęcie typowe. Dlatego, że ja te zdjęcia lubię mieć ukryte. To zobaczcie. Przedłużam sobie. To jest ta mata 10 na 15. A tutaj będzie ta końcóweczka. Ja po prostu nie lubię, jak to zdjęcie potem wystaje. Wiecie, o co chodzi, nie? Że jak się zamknie wodospad, to że tutaj wystaje zdjęcie. I tu widać końcówki zdjęć. Ja sobie to po prostu przedłużam i zdjęć tutaj nie będzie widać, jak one przyjdą. To jest to. Kolejna strona. To są te dwa takie obrazki i tutaj jest prosty sposób otwierany na boki. Zmieszczą się zdjęcia 10 na 15 albo tamte większe. Także ta strona. Kolejna. Tylko jedno miejsce na zdjęcie. Tutaj, w tym miejscu, bo zabrakło mi papieru. <laughs> Bo generalnie tu powinno być, ja lubię taką, jak to się nazywa? Symetrię. Lubię, żeby te strony były symetryczne i moim zamysłem było tą samą mieć tutaj, ale zabrakło mi papieru. Bo ja, tak jak Wam mówię, nie planowałam robić album, planowałam zrobić bazę. Ale jak już potem była baza, no to powstał album, ale jest miejsce na jedno zdjęcie. I tu wygląda w ten sposób. I ostatnia jest odzwierciedleniem pierwszej strony, czyli też na magnesik mamy tutaj miejsce na zdjęcia, tutaj i tu mamy książeczkę. I tak wygląda cały album. I jedna taka moja prośba, wskazówka dla Was. Jak oglądacie albumy, jak tworzycie albumy, to dla mnie jest to szczególnie ważne. I ja to podkreślam chyba w każdym filmie. Bardzo ważne dla mnie jest wyprofilowanie tutaj tego łączenia. To jest bardzo ważne. I tutaj bindowanie.
To dla mnie to są dwa priorytety. Ja Wam mogę podnosić do samej góry. Ja Wam mogę pokazywać, jak to wygląda, chociaż tutaj troszeczkę się teraz odbija. Tu musi być wyprofilowane, wygłaskane, wycackane. I ja mam takie zdanie i ja tak robię swoje albumy. Ostatnio widziałam gdzieś na jakimś albumie, że to bindowanie było wręcz tutaj nadtargane. No broń Boże, ten album się rozleci. To po prostu się rozleci. W każdym bądź razie moje przemyślenia co do tego rodzaju albumu są takie, że płótno sprawdza się rewelacyjnie, chociaż płótno do tanich nie należy, ja o tym wspominałam w poprzednim filmie, ale jeżeli robimy album, tak jak ja będę robić na ślub i chcę, żeby to trwało lata, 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 to cały owinięty płótnem rewelacja. Bindowanie na płótnie. Świetna sprawa. Nie będzie mnie tutaj nic martwiło, czy tu się coś rozleci. Tu jest po prostu wszystko na płótnie. Wszystko. Świetnie. Więc na te takie imprezy wyjściowe, że tak powiem, ten rodzaj albumu dla mnie jak najbardziej może być. Teraz tak, co do grzbietu. Tu jest na tyle miejsca, że na ten moment ja tylko po prostu przewiązałam sobie to wstążeczką, bo ta wstążeczka tutaj przejdzie. Ale już gdzieś podchwyciłam taki pomysł, że babeczka miała tak fajnie wklejoną tu wstążeczkę i dyndadełka. Z tym, że ta wstążeczka to było tak jak są te smyczki takie, wiecie, co na szyję się czasami nosi z kluczami czy z jakąś etykietką i to ładnie było tam wmontowane, że tutaj nie dziura, dziurkaczem czy krokodylem, nie dziura, tylko po prostu taka gdyby smyczka tam wpuszczona. Bardzo ładnie to wyglądało i to też mam temat do przemyślenia w następnym albumie. Muszę poszukać takich rzeczy i tu tak, wiecie, bo teraz kwestia dobrania takiego fajnego, albo zostawię to tak, albo kwestia dobrania fajnego takiego dyndadełka kolorystycznie do tej pierwszej strony. Ale mówię, to jest temat na później. Więc tak prezentuje się mój album. Trochę Wam dzisiaj pogadałam. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was. I proszę bardzo. Także dziękuję za oglądanie, dziękuję za słuchanie, dziękuję za wszystkie komentarze i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, trzymajcie się.